Dzisiaj na ruszt wjeżdża, moi kochani, zupka z pokrzywy. Właśnie ją przesmażam z cebulką i majerankiem. Wywar się już robi. Później będzie jajeczko do tego na twardo, jak do żurku. Także będzie na wypasie. Anetko, pozdrawiam Cię serdecznie. Mini Camper Maxi Live oczywiście. <laughs> Jesteś moją botaniczną inspiracją. Także trzymajcie się i do następnego ujęcia, bo czeka mnie dzisiaj rozbiórka, dlatego muszę dobrze zjeść, żeby mieć siłę. No witam Was, moi kochani. Padło mi dzisiaj takie oto maleństwo. Zważmy sobie, ile waży. 4 kilo 300. No, nie spodziewałem się, że to będzie aż tyle ważyło. Jakoś spróbujemy się... O, ruda już tutaj świeci. Jakoś spróbujemy się do tego zabrać, prawda? Tutaj jest dwa. Kawał blachy, powiem wam. Oj, kawał blachy, naprawdę. Zobaczmy, co nam to... Tak to my się tego chyba nie pozbędziemy. Przeciąłem to na pół.
Tu już widać to, do czego zmierzamy. Teraz jeszcze trzeba się do tego dorwać. No i tak, moi kochani, przyszła pora ważenia. Sobie, ile jest rudej. 400 gram. Bardzo fajny wynik. Po jakieś 25 zł. Mamy 11, 11, tam koło 12 zł. Pozdrawiam Was serdecznie.